Ta wymiana nas, znaczy zawsze się cieszymy, no oczywiście szczególnie kiedy to dotyczy obywateli polskich, nawet jeśli zarzuty były kryminalne wobec niektórych z nich, ale każde uwolnienie z więzienia białoruskiego polskiego obywatela, czy przede wszystkim polskiej obywatelki, która z powodów politycznych siedziała z wieloletnim wyrokiem i, i nie, jest w nie najlepszym stanie zdrowia, więc jej uwolnienie przyjmujemy naprawdę z satysfakcją. Ale nie ma się co oszukiwać. To, co udaje się także przy pomocy naszych sojuszników uzyskać na drodze dyplomatycznej od Białorusi, jest dalece niewystarczające. Jeśli chce pan mnie spytać, czy i kiedy wypuszczą Poczobuta i zobaczymy go na przykład, jeśli będzie tylko tego chciał, oczywiście w Polsce, no to tak, to jest jedno z moich takich i politycznych, i osobistych marzeń, żebyśmy tej, tej chwili doczekali, ale nie mogę dać gwarancji.
Bardzo dziękuję, panie premierze.
Dziękuję.
Dziękujemy również państwu.
Dobranoc.
Subskrybuj po więcej.